Siemaneczko, mordeczki, z tej strony Komex, zagramy sobie w StarCrafta dwójeczkę w kampanię z Zergami. Zbliżamy się pomału do końca, jest dwudziesta piąta misja już ukończona, a my, mordeczki, widzimy się za chwilkę już na Lewiatanie. Dobra, wariaciki moje, jesteśmy już na Lewiatanie, zobaczymy, na czym skończyliśmy. <clears throat> Ostatnio chyba robiliśmy rewolucję ult- Ultraliska, z tego co pamiętam. Ale i tak to mamy już tutaj wszystko zrobione, nie ma co dalej przedłużać, lecimy chyba już dalej w misję.
Królowo, twoje...
Dobra, mamy zniszcz broń Dominium. Zobaczymy. To zniszczymy ją. Zobaczymy tą cutscenkę.
Kerrigan, patrz, do czego doprowadziłaś. Tysiące martwych w imię twojej zemsty.
Ich krew jest na twoich rękach, Arkturusie. To wszystko twoje dzieło.
To prawda, dokonałem wielkich i okropnych czynów. I dokonałbym znowu, żeby ochronić ludzkość przed takimi potworami jak ty.
Używasz słów jak broni, Arkturusie, ale słowa cię nie uratują.
O, ależ mam też inną broń. Chciałem się tylko pożegnać, Kerrigan.
Nasze odległe szczepy giną!
Terranie rozstawili niszczyciel psioniczny. Wykorzystuje naszą więź psioniczną i rozrywa nas na strzępy od środka. Pole zabije każdego zerga, który w nie wejdzie.
Zrozumiałam. Posłuchajcie mnie wszyscy. Dominium niedługo przeprowadzi atak. Dywersja! Chcą odciągnąć nas od niszczyciela. Tak, i pozwolimy im myśleć, że się wycofujemy. Zagaro, masz rój, utrzymuj środek. Stiukow, weź oddziały i osłaniaj jej flanki. A ty, Dehako, oto twoja chwila.
Urządzenie wykorzystuje więź psioniczną, którą dzielicie, ale ja jej nie mam. Nie jest mi potrzebna.
Dokładnie. Zbierz swoje stado.
Ulele. Będziemy niszczyli broń Dominium, która rozwala zergów. Dobra. Widzowie.
Sprawdźmy, co potrafi twój niszczyciel psioniczny, Mengsk. Pole rozerwie rój na strzępy. Musimy...
Mhm.
Dobra, dobrze, że mamy D H K, nie?
Dehako to główny koncentrator niszczyciela psionicznego. Wyłączymy go.
Dobra, widzowie, musimy go zniszczyć. Idziemy D H ką.
Wszystko się zmienia.
Na razie go pozbędziemy.
Czym jest ten stwór?
Podążam. Nad nami ukrywa się machina Terran. Zniszczę ją.
No. Machiny nie ma.
Więcej esencji. Es.
Atakujemy.
Zerg! Tutaj to niemożliwe.
Zaraz się uleczymy.
My muszę wylizać rany.
W trakcie walki liżesz rany. Widzicie. To jest taki dobry, że potrafi w trakcie walki wylizać rany. Dobra, zniszczymy go.
Idę.
Super.
Esencja płynie. Ja podążam. Muszę iść, zebrać stado. Wrócimy i zniszczymy kolejne łącze.
I super.
Pole niszczyciela zostało wyłączone. Przygotować skupisko uli do walki.
Niszczyciel włącza zasilanie awaryjne. Jego pole niedługo znów się aktywuje.
Informuj mnie o postępach, Isza. Na razie zajmę się niszczeniem Dominium.
U, mamy tutaj dwa T. Dobra, od razu sobie weźmiemy to pod dwójeczkę. Widzowie, tutaj wszystko musi działać jak należy. Od razu.
Atakujcie, dopóki pole jest nieaktywne.
Od razu robimy jak najwięcej
Potrzebujemy więcej minerałów. Nasz podbój trwa dalej.
robotnic i atakujemy. Póki możemy. Dobra. Póki można, to atakujemy. Widzowie moi. Ile mamy czasu? sześć minutek. Dorobimy jeszcze ich.
Potrzebujemy więcej minerałów. Nasze jednostki są atakowane.
Super. Naprawdę fajnie. Ten czołg będzie męczył, ale no co. Pójdziemy w tą stronę trochę. Są dużo jednostek nie zostało.
Potrzebujemy więcej minerałów.
Dobra. Tutaj co mamy?
Nasze jednostki są atakowane.
Jakiś stateczek. Dobra.
Pożegnaj się z życiem.
Wracamy. Wracamy, weźmiemy tutaj, położymy tumor biomasy.
Dobra. Jak to wygląda? Dorobimy jeszcze trochę ich, żeby było. I zerglingów teraz.
Potrzebujemy więcej minerałów.
Zaraz się bierzemy za obronę. Tutaj, o. Możesz kolejny postawić? Nie stać się. A nie, to chyba za friko u niej. No, kładź, kładź. Super. Dobra, mamy co nieco już tutaj. Możemy coś popostawiać. Myśmy raczej nie narzekali. Go tutaj odeślemy, bo nie wiadomo, czy coś z flanki nie będzie szło.
Musimy umieścić to na biomasie.
Dobra. Tutaj tak samo postawimy z dwa. Super. Dobra, złapał. Menel złapał. O. Tutaj jest już w sumie. Tak zrobimy. I tak zrobimy. Powinno być dobrze. No i już jesteśmy raczej bezpieczni, chociaż widzę, że jeszcze brakuje nam tutaj jednego. Nie wiem, co mi się nie postawiło. To jest z odstępem jeden ten, dobra, kratki to tutaj. Albo wiecie co?
Skupisko uli jest atakowane. Tak?
O, jeszcze tutaj można, no. Widzicie. Tutaj nie można, dobra. Tutaj też coś postawimy jeszcze trochę bardziej. O. I ona niech nam dorobi tutaj tumor biomasy. A my zaraz atakujemy, widzowie. Robimy tylko sobie tutaj trzech nadrządców. I zaatakujemy tutaj do końca. No i potem przejmiemy to. Tutaj też coś jest. Dobra, to robimy sobie jeszcze tych dwóch. Tutaj. Jakieś karacany. I może te. I oczywiście dorobimy trochę robotnic.
Potrzebujemy więcej minerałów.
Bo nam zaczyna brakować.
Już czas. Co masz zabić jutro? Zabij dziś.
Super.
Świat należy do mnie.
Bierzemy ten gaz.
Rój podbije wszystko.
Niszczymy to. Dobra.
Atakują twoją królową. Potrzebujemy więcej minerałów.
Dobra.
Mów. Odważnie.
Robimy robotnic, to od razu ten, wyślemy tam.
Potrzebujemy więcej minerałów.
No, dobra, mamy.
Skupisko uli jest atakowane.
Wykryto skok energii. Pole niszczące wkrótce się aktywuje.
Tak? Rój to ja.
Dobra.
Rój podbije wszystko.
Mamy to. Ciekawe dokąd będzie. Dobra. Robimy robotnic.
Potrzebujemy więcej minerałów.
No nam się przydadzą do trzeciej bazy, nam się przyda na pewno robotnic trochę. Za minutę już będą te, te pola siłowe.
Wszystkie oddziały z powrotem do ula.
Zobaczymy, pewnie to nam też zniszczą ten tumor biomasy. Dobra. Zobaczymy dokąd, bo tak to nie będziemy tutaj robili bazy. Nam się nie będzie opłacało. No będzie robotnice niszczyło, nie? Co jakiś czas. Zobaczymy dokąd. Nie, co ty robisz? Nie myślę w ogóle. To musi być tutaj gdzieś. Dobra, zobaczmy.
Kerrigan, po dzisiejszym dniu ty i twój rój nie będziecie już zagrażać ludzkości.
Dobra. A my atakujemy.
Słucha, ta machina cuchnie ogniem i śmiercią. Muszę przyciągnąć ją do siebie.
Dobra, wejdź tutaj.
Uwaga! Rój nie wytrzyma energii pola niszczącego. Musimy wycofać oddziały.
Mów.
Tyle esencji. Idę.
Widzisz terany sobie.
Nasze jednostki są atakowane. Nasze jednostki są atakowane.
O nie, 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 nie.
Tak?
Na to to ja się nie zgadzam, moi drodzy.
Co masz zabić jutro? Zabij dziś. Zakończona.
Muszę tylko Mimi. Go uleczymy, mało brakowało.
Zbiorę. Podążam. Czujny. Zabiorę esencję.
Coś tutaj nie tak zrobiłem chyba. Ale nie, no musiałem tędy. Dobra, to zabij.
Zmienię się.
Skupisko uli jest atakowane.
Dobra, atakujemy jak najszybciej tego wariata.
Esencja płynie. Ja podążam.
Ono zaraz zniszczą ten. Dobra. Generator drugi będzie zniszczony.
Tumor biomasy jest atakowany.
Spełniłem za...
Dobra, mamy teraz ich.
Skupisko Wyłączyliśmy pole! Uderzajcie! Niedozwolona komenda.
Już tak zrobimy, widzowie. No, trochę nam jednostek zeżarło.
Mów.
Ale to nic, dorobimy sobie. Moja głupota. Tutaj atakują.
Już czas.
Trzeba trochę dorobić. Mi się wydaje tych. I zrobimy tak to. Tutaj na pewno jednak to, bo się przyda. Oj, mamy trochę do atakowania. Dobra. Możemy dorobić jeszcze ich. cztery minuty pole siłowe trwa. Atakujemy. Widzowie, atakujemy, bo tutaj nie ma co.
Mengsk będzie cierpieć. Nasze jednostki są atakowane. Nasze jednostki są atakowane.
Trzeba atakować.
Nie znamy granic.
Przegramy to.
Nasze jednostki są atakowane. Nasze jednostki są atakowane. Nasze jednostki są atakowane.
Atakujemy.
Nasze jednostki są atakowane.
Jak to wygląda tutaj? Wszystko spoko, dobra. Eee, możemy dorobić karacanów.
Nasze jednostki są atakowane.
Już czas.
O, to jakiś wybuch nowej.
Wykryto odpalenie broni atomowej.
Już nie ma żadnej broni atomowej. Atakujemy dalej. Dorobimy sobie jeszcze ich, bo to bardzo dobra jednostka.
Po potrzebujemy więcej minerałów.
I musimy trochę dorobić sobie nadrządców, widzowie.
Potrzebujemy więcej minerałów. Nasze jednostki są atakowane.
Co masz zabić jutro? Dziś.
Nasze jednostki są atakowane.
Dobra.
Adap.
Potrzebujemy więcej minerałów.
Dobra. Atakujemy tutaj kolejnymi.
Nasze jednostki są atakowane.
Oni pójdą z tej strony, powinni dać radę.
Nasze jednostki są atakowane.
Sądzę, że możemy dorobić tutaj... Czekaj, gdzie to jest?
Nasze jednostki są atakowane.
Ulepszenie na ul.
Nasze jednostki.
Królowo, pole niszczyciela psionicznego niedługo znowu się aktywuje.
Dobra. Ładnie wyczyścili tę aberrację.
Nasze jednostki są atakowane.
O, patrzcie, jeszcze tutaj kogo zostawiliśmy. On nie może tutaj być.
Mów.
Jeszcze minuta.
Mutacja zakończona.
Dorobimy sobie jeszcze karacaników.
Powi, nasze jednostki są.
Trochę nadrządców.
Potrzebujemy więcej minerałów.
Adaptujemy się. Wracać do ula!
Już wracamy do ula.
Co masz zabić jutro?
Dobra.
Zabij.
Wracamy do ula i dorobimy sobie jeszcze ich.
Powi więcej na...
I dorobimy sobie już tutaj od razu, żeby stał. Ich sobie dorobimy.
Potrzebujemy więcej. Nasze jednostki są atakowane.
Dobra, wracamy. Zostało czternaście sekund.
O. My sobie pozbieramy akurat surowców. Dobra. Dobra.
Został.
Bierzemy się.
Ty już czas. Powijaj, zbieraj ich esencję. Ja podążę się.
Wypluł swoich kompanów.
Przybywają oddziały pierwotnych zergów.
Zabić.
Ulala, ale ekipa. Pierw idziemy nimi.
Nasze jednostki są atakowane.
Ciągniemy go tutaj.
Nasze jednostki są atakowane.
Idę.
Dobra.
Podążam. Esencja płynie. Ja podążam. Z nadejdzie.
Musimy wycofać oddziały. Pole zniszczy rój.
Wycofamy, wycofamy. Ulecz się.
Więcej esencji.
Nasze jednostki są skupisko jest atakowane.
Nie, ty wracaj, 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 wracaj. Wracaj, bo ci dojadą. Wyjdźcie. Jezu.
Słucham.
Dopiero czubek, nie?
Podążam.
Dobra. I też idźcie.
Przybyły dodatkowe siły pierwotnych.
Fajnie, fajnie. Gdzie to jest? Tutaj. Dobra, atakujemy do końca.
Tyle esencji. Idę. Wszystko się
Atakujemy. No i spoko.
Więcej esencji. Spełniłem zadanie. Wrócę.
Już raczej nie będziesz musiał, mordeczko, wracać.
Pole niszczyciela zostało wyłączone na stałe.
Nie spoczniemy, dopóki nie zniszczymy koncentratora. Wszystkie oddziały do ataku! Zarój!
Dobra, już nie ma w ogóle, także spoko. Spoko, bo w ogóle nie ma już tutaj żadnych jednostek, to...
Niedozwolona komenda.
Niedozwolona komenda.
O, mi się odbiło, widzowie. U. Dobra.
Łącza są zniszczone. Zabijcie Terran. Zabierzcie ich esencję.
O, no to jeszcze ich ekipa przyszła.
Pożegnaj się z życiem.
Już nie ma co zbierać, widzowie, po nich. Robimy tylko sobie zerglingów. No ja lubię, jak one atakują. Takimi chmarami jeszcze się rzucają. To jeszcze. No jeszcze atakować, jeszcze atakować, widzowie. Czekamy, aż się dorobią jednostki.
Co tym razem?
Pójdziemy już tutaj.
Mengsk będzie cierpieć.
Dobra.
Odważnie.
Już nie ma.
Rój.
Dorobimy sobie jeszcze tych. To ma iść.
Nasze jednostki są atakowane.
No i spoko. I dalej. Tutaj pójdziemy.
Rój podbije wszystko.
O.
Już czas.
Dobra. Jesteśmy gotowi chyba już na sieczkę.
Mów.
Macie tutaj dojść.
Adaptujemy się.
No i spoko.
Wielu wrogów.
Pole minerałów wyczerpane.
No, jeszcze one się uleczają. Te wracają do żywych.
Nasze jednostki.
To już jest sieczka.
Obronię ludzkość przed tobą, Kerrigan.
To już jest sieczka, widzowie. Nie ma co zbierać.
Nasze jednostki są atakowane. Nasze jednostki są
Tutaj mogą nam paść tylko.
Powinniśmy przekształcić więcej jednostek do niszczenia jednostek
atakowane.
Nie sądzę, nie sądzę.
latających. Przekształcanie hydralisków lub mutalisków pozwoli ci niszczyć latające jednostki wroga.
I to już będzie koniec.
Nasze jednostki są atakowane.
No, widzowie, mamy to.
Udało nam się. Unieszkodliwiliśmy niszczyciel psioniczny. Zagaro, raport.
Spychamy Dominium do sektora imperialnego.
To był twój as w rękawie, Mengsk? Nie wystarczył.
Tutaj mamy w misji obowiązek zniszczyć dwadzieścia budowli wroga, zanim drugi raz aktywuje się pole niszczące psionicznie. Nie wiedziałem. No trudno. Nie wiedziałem i także. Dobra.
No, już raczej nic nie mamy, za trzy misja.
Zniszczyliśmy broń Terran. Twój rój może wyruszyć.
Możliwe, widzowie, że to jest już ostatnia misja będzie. Ale jeżeli filmik wam się podobał, zostawcie lajka i komentarz. A jeżeli chcecie być na bieżąco z filmami, zostawcie suba na kanale, będę wam bardzo wdzięczny. A my, drodzy widzowie, widzimy się w następnym filmie. Siemaneczko.